Cześć, sesja trzydzieści pięć a. Chciałem wtrącić jeden moduł o poczuciu winy, które też nie pozwala cieszyć się życiem, zaniża samoocenę i też jest wynikiem, znaczy skutkiem fałszywych przekonań. Poczucie winy to mm, toksyczne uczucie. Toksyczne dlatego, że zatruwa człowieka, powoduje złe samopoczucie, wstyd, wycofanie. I poczucie winy jest dobre, jeżeli faktycznie jesteśmy, popełniliśmy błąd, skrzywdziliśmy daną osobę, więc poczucie winy popra- pozwala nam przeprosić, pozwala nam naprawić błąd, pozwala nam naprawić relacje, pozwala nam się poprawić, ale to przy faktycznym popełnionym jakimś zawinionym błędzie czy czynie. Natomiast bardzo często jest to poczucie winy zainstalowane przez rodziców, przez ludzi, przez środowisko, kościół, przez religię, przez różne dogmaty, przekonania, zasady, reguły, bez powodu. Czyli to jest toksyczne uczucie, poczucie winy, kiedy na przykład ktoś odmawia, bo nie ma ochoty na coś robić albo nie ma czasu robić, i asertywne, a asertywnie myślący człowiek i działający człowiek nie ma absolutnie poczucia winy. Po prostu nie i odcina wszelkie emocje. Natomiast problem jest w tym, że dana osoba odmawia, odmawia zrobienia czegoś, czy, czy odmawia czegokolwiek i nagle, mimo iż ma do tego prawo, czuje się z tym źle, bo powinna jednak coś zrobić albo Albo no właśnie, i to jest y, sytuacja, w której y, trzeba przeanalizować, że od dzisiaj chciałbym, żebyś absolutnie przemyślał sobie to swoje poczucie winy, bo to jest zatruwanie twoje, to jest powodowanie złego samopoczucia, wstydu, bierność, a poza tym no, kompleks niższości kompletny, toksyczne uczucie i, i naprawdę y, poczucie winy jest, jest adekwatne, ta, tak zwane adekwatne, czyli poczucie winy, kiedy naprawdę robimy coś złego i wtedy jest to nam potrzebne, jest to bardzo dobre, bardzo dobre poczucie winy, które powoduje, że żyjemy prawie i stara, prawnie i staramy się żyć moralnie, ale jest też wyobrażone poczucie winy, nieadekwatne do rzeczywistości, niezgodne z faktem, nieoparte na faktach i bezpodstawne. I to jest najgorsze, jest to, że wielu ludzi czuje poczucie winy w sytuacjach, kiedy nie powinno czuć winy. Poczucie winy zostaje zainstalowane najczęściej przez innych ludzi, którzy oskarżają, zarzucają, mają jakieś fałszywe doktryny, przekonania, którymi się kierują i to jest dlatego ta, ta siła mentalna człowieka powoduje, że ty masz własny system przekonań, ty masz własny system wartości, ty masz własny kodeks etyczny, honorowy, ty masz własną konstytucję postępowania I wtedy jesteś odporny psychicznie, często na instalacje przez innych ludzi, którzy próbują ci wrzucić coś tam swojego, swoje jakieś problemy, kompleksy przerzucić na ciebie. Więc poczucie winy zostaje zainstalowane właśnie typowo, typowymi takimi zdaniami typu przez ciebie się zdenerwowałem. A wiemy doskonale, że to nie ty denerwujesz ludzi, tylko ci ludzie sami się denerwują, interpretując twoje zachowanie. Więc ty nikogo nigdy w życiu nie zdenerwowałeś, ani jednej osoby. Ty mogłeś zdenerwować sam siebie, ale ta osoba sama się zdenerwowała twoim zachowaniem. Ona wybiera, jak się ma czuć. Przez ciebie mama musi sprzątać. No, to jest jak najbardziej zainstalowania poczucia winy dla dziecka. Przykro mi, że nie przyjdziesz, tak na ciebie liczyłem. Tak, to są niechcący, świadome lub nieświadome manipulacje, które instalują poczucie winy, że ktoś właśnie mówi przez ciebie, dzięki tobie, no dziękuję ci bardzo, zro- zrobiłaś to i to, zrobiłaś tamto i tamto. Yy, przez ciebie musimy siedzieć i czekać, aż zjesz. Na przykład, że masz własne tempo jedzenia i, i teraz, yy, nie wiem, jest takie zarządzenie w domu, że nie odchodzimy od stołu, dopóki wszyscy nie zjedzą. I jeden, jeden z członków zespołu rodziny je wolno na przykład, tak? I, de, i teraz yy, no, inni mogą mieć, wprowadzać wyrzuty sumienia, yy, tak? Yy, wyrzuty sumienia i, i poczucie winy u człowieka, który je wolniej. I jeszcze jak usłyszy, no pięknie, weź się pospiesz, bo przez ciebie tracimy dzień i musimy czekać, aż zjesz. No i ta osoba czuje się winna, czuje się gorsza, ma instalowany kompleks niższości, poczucie gorszości, bo jem wolno, to jestem gorsza, albo jem wolno, bo psuję i jestem do niczego, bo psuję innym dzień, a to tak nie jest, tak? Zawsze można y, ponegocjować z-, zasady, reguły, na przykład z-, po-, powiedzieć, słuchaj, niech oni się idą bawić, ja jem we własnym tempie i nie ma sensu, żeby te osoby czekały na mnie tylko dlatego, że ja wolniej jem, albo żeby na przykład ja się bardziej rozkoszuję jedzeniem i nie mam zamiaru iść na wyścigi, a kiedy oni zjedzą, powinni iść, tak, i zjeść, a, zjeść. Ale to oczywiście są różne, każdy dom ma swoje zasady, reguły, normy i, i tak to działa. Więc zarzuty różnego rodzaju budują poczucie winy, to przez ciebie, to dzięki tobie, no pięknie, zrobiłaś to i to, a teraz będziemy to i to, yy, jesteś taka a taka, w związku z tym mamy to i to, zachowałeś się tak i tak, w związku z tym to i to. To są zarzuty. I to poczucie winy wtedy jest instalowane. Zawstydzanie, to jest bardzo duży problem rodziców nieświadomie wychowujących dzieci. Zawstydzanie od najmłodszych lat instaluje wstyd i poczucie winy. W związku z tym jest to problem, bo zawstydzanie, no nic dobrego nie jest, dziecko powinno mieć, nic dobrego w tym nie ma.
Dziecko powinno mieć pewność siebie, poczucie własnej wartości zdrowe, wiarę w siebie zdrową, przekonania, wizerunek własny zdrowe i fajną samoocenę, a nie poczucie winy czy wstyd. Tak? Żadnego zawstydzania, żadnego porównywania, bo budujesz kompleks niższości, poczucie gorszości typu no zobacz jak ty, jak, jak, jak ty piszesz, zobacz jak pięknie Ania pisze, no beznadziejnie pisze, jak będziesz tak pisać, to nikt cię nie weźmie na studia, będziesz nikim, nie będziesz nigdy zarabiać, będziesz, będziesz zerem, będziesz bezdomna na przykład, tak? I to takie bzdury instalują dziecku przepotężne poczucie gorszości, przepotężny lęk, stres i poczucie niezasługiwania. No, jedno głupie zdanie może zniszczyć życie dziecku. Poczucie winy oczywiście powoduje przypisywanie sobie winy w sytuacjach, na które nie mamy wpływu lub nie zawiniliśmy. I tutaj, jeżeli ktoś ma kompleks niższości, jeżeli ktoś ma niskie poczucie własnej wartości, to poczucie winy będzie przypisywać dana osoba sobie, chociaż, nie wiem, szef może być łajdakiem, może być gburem, może mobbingować, może dyskryminować, może poniżać, może stosować niedozwolone zasady, normy, więc osoba z niskim poczuciem własnej wartości, z kompleksem niższości będzie czuła się winna, że może to jednak moja wina, że to może faktycznie tak jest, że to ja, że to ja i że to ja. Natomiast poczucie winy powoduje przypisywanie sobie winy nawet wtedy, kiedy my nie zawiniliśmy i tutaj jest bardzo ważna praca do wykonania i właśnie spisanie norm, zasad, uczenie się nawet, nawet jak idziesz do pracy, kodeksu pracy, co wolno, czego nie wolno, kodeksu norm. Jeżeli na przykład podpisujesz umowę o współpracę, na przykład jak, jako przedsiębiorca, to lepiej przeczytaj umowy, warunki współpracy, żebyś później wiedział, że kiedy ty zawiniłeś, a kiedy nie zawiniłeś, żebyś umiał się bronić i w razie czego dochodzić swoich roszczeń, praw, bo bardzo często osoby cwane, osoby takie przebiegłe wykorzystają daną osobę, wszystko co może jakąkolwiek korzyść przynieść współpraca z tą osobą, a później mogą ją poniżyć, zniszczyć i zastraszyć wręcz i spowodować właśnie poczucie winy, że ta osoba będzie zalękniona, nieśmiała, zrezygnuje z własnych roszczeń, wycofa się, bo dla niej najważniejszy jest święty spokój. Osoby, które są neurotyczne, które mają kompleksy, mają niższe poczucie własnej wartości, niską samoocenę, cenią sobie święty spokój, bo oni mają wojnę wewnętrzną, więc one będą nie walczyć o swoje. To są osoby, które nie są asertywne, nie walczą o swoje, nie biorą prawników, bo po prostu czują się tak gorsze i tak nieśmiałe, że absolutnie w życiu nie będą o siebie walczyć. Poczucie winy wywołuje oczywiście złość na siebie, w związku z tym jest intrapersonalny konflikt, Oczywiście wywołuje wstyd, oczywiście poczucie winy wywołuje smutek oraz absolutnie wejście w rolę ofiary. W związku z tym nic dobrego ze sztucznego poczucia winy, z, z nieadekwatnego do sytuacji poczucia winy nic nie ma, więc pozbądź się tego jak najszybciej, skończ z tym, zrób sobie sytuację, zawsze dbaj o własne prawo, zawsze dbaj o własny interes, w, z, y, zawsze przygotuj się, co ci wolno, czego ci nie wolno, zawsze bądź świadomy, kiedy ty popełniasz błąd, a kiedy ty błędu nie popełniasz i po prostu walcz o swoje, bądź świadomy, żyj prawie, ale też pamiętaj, dbaj o siebie i nie daj sobie wkręcić jakiegokolwiek sztucznego obwiniania zainstalowanego przez jakieś doktryny, dogmaty, przez jacyś ludzi, którzy oskarżają, którzy będą tobą manipulować, o widzisz, jak, jak nieładnie się zachowujesz, bo będą ci wchodzić na, na przykład na jakieś wyższe wartości, na wartości ludzkie, czy boskie, czy, czy wartości firmy i mogą manipulować twoimi uczuciami, emocjami, twoją wrażliwością i spowodują, że będziesz kozłem ofiarnym, spowodują, że będziesz zastraszany, powodują, że będziesz pomijany, nie będziesz wynagradzany adekwatnie do tego, jak ci się należy. Cała masa wampirów finansowych, energetycznych czeka, żeby wyssać z siebie energię, wyssać z ciebie kontakty, wyssać z ciebie wszystko to, co powoduje, że, że, żeby cię tylko po prostu poniżyć, zastraszyć i sprowadzić do roli, roli podnóżka pod innych ludzi, do roli ofiar, do roli kozła ofiarnego, tylko żeby zainstalować w tobie poczucie bezradności, żebyś był uzależniony od decyzji tych ludzi, żebyś całe życie podporządkował danym ludziom, którzy wiedzą, że będziesz zawsze ich poplecznikiem, będziesz ich dawcą energii, pieniędzy, kontaktów, uwagi. Całe życie podporządkujesz danej grupie ludzi. Mnóstwo jest takich grup wampirycznych, firm wampirycznych, organizacji wampirycznych i manipulujących ludzi, którzy do perfekcji opanowali sztukę manipulacji. Nie daj się, nie daj się wpędzić w poczucie winy, masz swoje prawa, masz swoje obowiązki, oczywiście i zadania, ale swoje prawa, walcz o siebie, nigdy, nigdy więcej bycia kozłem ofiarnym.